Przepraszam, idzie się, idzie się, idzie się, Nikrem, nie bądź gruby.
It was at this moment that she knew she fucked up.
<laughs> To było żałosne.
O, Nikem, tepnąłeś mi się tam.
What the fuck was that? U mnie to w ogóle się tepnął, wypierdolił tak w powietrze, na jakieś kilka kilometrów wrócił. What? What?
Kurwa, nie z miecza.
Dobra, las otwarty.
A kulki. Baka Łosiu, gdzie kurwa moja kula? Geju jeden!
<laughs> Aż mi się rycerz na mordzie pojawił.
Kurwa!
Zajebał mu i se poszedł.
Niczym w łeb w gimnazjum.
Aż mi się gimbaza
Pierdolony kurwa! Ci kurwa stara jeża urodziła.
Dobra, w którą mam iść stronę?
Schody.
12 seconds later.
Tak, no to...
O!
Chyba nie zdążyłam.
Gdzie on był w ogóle?
Znaczy ja
Ja go w miejsca walnąłem i on sobie był w tym plejcie takim.
Znaczy, bo ja tu w ogóle radziłam właśnie, żeby osoba na lesie siedziała zamknięta i tam czyściła.
Ale to nie u nas.
Ale ja chciałem coś powiedzieć. Co To jest prawdopodobnie nasz kurwa rycerz z kamienia, tylko Baka ma pierdoloną kurwa armatę zamiast miecza i go wyjebał na drugą stronę.
Ale to nie u nas. No to był na pewno, to nie był na pewno las, bo <laughs> na lesie nawet nie doszedł jeszcze. Więc...
Wysadził się na lesie, tylko doszedł do kamienia.
Wiele wyjaśniło.
Bo Baka jest kurwa amebą i napierdala z jakiegoś kurwa prącia starego zamiast gilotyny.
Ej, co?
No bo on ma zerową linię światła, ona odpycha.
Okej, to wiem. No to wiem, bo już nic nie zabił.
Stary rycerza z kamienia aż pod las i pierdolnął go prosto na plejta, więc on się wysadził, nawet kurwa iść nie musiał. Ty kurwa, byk rycerz ci leci. Pierdolę.
Ja tam kulkę wbijałem.
Łatwo. Spierdalaj, patrz. <laughs> Gdzie z tym ultem w ogóle w te wąskie drzwiczki? A czy serio tego admina zostawisz?
Nie.
O, całe szczęście. <laughs> Już myślałem, że naprawdę zaniżyliśmy wymagania.
Co masz na myśli, że zaniżone są wymagania?
Jesteś w administracji.
That was quick. Przepraszam bardzo, to wy mi zaproponowaliście to.
No bo...
Tak, dobrze, Cysia, spadnij, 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 dobrze. Papa! <laughs> Ale jak próbowała się uratować, to tą kulką się nie podżaglujesz, wybacz.
Coś kurwa czułem, że mi tego skoku nie wystarczy. Teraz to ty po mnie wracaj.
Dobra, dobra.
Chodź.
O ile nie przeleci.
No przecież ja pierdolę! No nie! Dwóch gamoni zrobiło exactly to samo. Ja nie doskoczyłem, ty przeskoczyłem.
Ja może bym przeskoczyła, tylko ja nie wiedziałam, gdzie się kończy ziemia.
Co się odpierdala z tą grą dzisiaj? Aha. Zajebiście. Zajebista jest ta gierka, naprawdę, kurwa, genialna ona jest.
What? What the fuck? No dokąd? <laughs> Halo, policja, wracaj.
<laughs>
To prawie zdechło! Mieczem poprawić. O, co?
Prawie.
No tak się nie robi! Ty no wzięła mnie za mordę i o ścianę pierdolnęła. Jakie liście dostałem. Ty pa.
Nie wiem.
To? Tak. Bo stąd normalnie wychodzą moby, ale to chyba w tym.
Ej, ale zobacz, ej, to jest kurwa płaskie i to się obraca w stronę gracza. Ty zauważyłeś, ej pa, weź sobie to tak na to popatrz i tak się, i tak zacznij obchodzić to dookoła, to kurwa obraca się w stronę gracza ten ogień.
Co? Wait!
<laughs> No to...
Hold up! Wait a minute!
Czyżby Bungie poszło na prościznę?
Ej, gościu! Jak oni to mają naprawdę kurwa wykwalifikowaną kadrę. <laughs> O nie. Dwóch hunterów ganiało się w kółeczko, kurwa, próbując się machnąć nożykiem.
Ojej. Oj, słodkie w sumie. A na rajdy chodzę, szczególnie na Gardena, bo po prostu go lubię.
Halo, policja, co to mi kurwa przed oczami?
O, okej. Ła.
<laughs>
Ale mnie przypierdolę. No ej, jeszcze się z tego cieszę, halo. Nie pis mi
Jakiego liścia tu?
<laughs>
A ta znowu tam podkręca tą kulkę.
Halo, kurko, dogoń to.
Nie doleciało.
No zauważyłam. Ale dzielnie próbowała dokończyć.
<laughs> Też po prostu i pyk, kolejna powtórka.
Wiesz co? Tak sobie myślę. Ej, co jest? Ej, wygraliśmy mecz.
No i wygraliśmy mecz. Cała ich drużyna wyszła. Albo została wyrzucona.
Lol.
1 minute, 37 seconds later.
Wszystko.
Ej, co jest? Czemu mi w ogóle teraz napisał przegrana? Co jest, kurwa?
Czemu tu w ogóle nikogo nie ma?
Ej, co tu się odpierdala z tą grą? Halo, policja, bo ja tu czegoś nie rozumiem. Ja tu czegoś ja przestaję rozumieć ta gierka. Halo, kurwa.
Chyba wchodzimy w jakiś inny stan, kurwa.
W sensie, kurwa, my jakiś inny wymiar chyba złapaliśmy. Do jakiej Afryki ja żem się podłączył? Dobra, Gambit, halo, policja.
To chyba Bieszczady.
No kurwa.
Dobra, idę za tobą, poprowadzisz mnie do zwycięstwa.
Czy to jest zabawne, bo niby gra kurwa działa normalnie, a...
Denied.
Fuck! Właśnie! Właśnie!
<laughs>
Tylko trasło lekko.
Mam pomysł.
Oho. Obserwujmy to.
Dzielnie próbował.
Warlock, ile razy mam ci powtarzać, nie spam spacją na Hunterze, bo nic nigdzie nie doskoczysz.
Gin, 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 gin. Nie!
Ale zaliczyło nam encounter. Nieważne, zaliczyło nam encounter.
To było dobre, to było dobre.
Ja pierdolę.
<laughs>
Co tu się stało?
Ej, ale ja aktualnie mam wrażenie, że... Czekaj, dlaczego mam oczekiwanie na ożywienie przez sojusznika?
Czekaj, czemu mopki żyją? Halo? Coś jest nie tak?
Bo my nie możemy wstać.
Wiecie, ja mam w ogóle wrażenie, że jakoś krótszy czas jest, kurwa, tego bicia ten jej.
Też tak odniosłem wrażenie. Mam pytanie, czy my się zbagowaliśmy?
Tak?
No.
Tak, no teraz się nie podniesiemy, no dobra, to...
Ej, ktoś musi wyjść. Nie, no bo jeszcze jest oczy. Wtedy
A nie lepiej
Nie, mamy, zaliczyło nam encounter, musimy mieć checkpoint.
Wolę z wrażenia zbagowaliśmy grę.
A few moments later.
A jaką dostałeś pizzę?
Nie wiem.
Serio?
Czekaj, to dostałeś pizzę, ale nie wiesz, jaką dostałeś pizzę.
Nie no, chyba cztery sery. Cztery sery.
Dlaczego mamy robić, kurwa, ten encounter jeszcze raz?
Halo? Czuć się wyruchany, czuć się taki jakby leciutko wyruchany.
Czekaj.
Da się dublować Maciusie.
No ja...
Łatwo! Dublowany Maciuś!
Ty, a ciekawe, czy jak on by wybuchnął wroga, to by zrobił mu kuku.
Ja wiem, idę wybuchnąć to w ciebie. Takie.
Nie, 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 nie!
O.
Ja kocham Maciusia, ale nie. Nie!
<laughs>
Tak zamiast zrobić encounterku...
Haha!
Ja pierdolę, rzucił we mnie Maciusie.
Ej, ale nie zabiło to nas, bullshit. To nie był outcome, którego się spodziewałem.
No następnym razem bardziej się postaraj. I to kurwa nagraj.
Ale...
Commit! Commit! Łatwo. Dobra, pokczam. Przysiad na wariato.
<laughs> Przyszedł. Halo, kurwa, co jest?
Co jest za kameł?
To niezłego T-Bagginsa zrobiłem, nie powiem.
Co mi... Co mi to kurwa na łbie wyrosło?
Halo, co to za ogór?
Co się nad tym zastanawiam?
Oddaj mi kurwa moje itemy, pedale.
Oddawaj ogór!
Co jest kurwa? Free! Snajper na mnie patrzy. Kurwa, gdzie ten?
Shit.
<gasps> O pierdolę was! I'm out of here.
Kurwa.
Ja pojechałem bić mob.
No słyszę właśnie, jak pojechałeś być może.
Ale w jakim stylu ja się wyjebałem! Ale fajnego...
Jezu.
Ale fajnego backflipa jedną.
Dobra, ryzyk fizyk. Gorzej już nie będzie.
No ale co z tego, jak ja nie mogę tego odpalić?
Dajemy Darkę, go.
Tak, Darkiem go, Darkiem.
Chodź.
Dajemy go Darkiem.
Go.
Oczywiście, że light.
To spadochron mam kurwa do pleców przytroczony, halo!
U mnie to jedzie normalnie, więc no.
Ze spadochroniksem. Łatwo, dobre teksturki.
Jezu, zamiast gałęzie barionu przeczytałam gałęzie betonu.
<laughs> No, żelbetonik na kole, krótko.
Zebrane gałęzie betonu.
Mhm.
Beton rośnie na drzewach, wy się nie znacie.
Jest. O, co?
Słucham?
Nie.
Nani?
Najlepsze, au.
Nie no, bo Monika będzie zazdrosna. Czy coś.
Nie, nie.
<laughs> Kurwa mać! No po prostu. Czekaj, najpierw ciebie.
No dzięki.
Ja je. Ja jebu. Ja. Panterze mam.
Yeah, boy.
Kurwa.
Słucham? Zadałem tej kurwie dwa obrażeń. Dwa damage'u jej zadałem. Dobra, uratuję cię, uratuję. Być spokojnym człowiekiem. Zginąłem znowu od tej pierdolonej ściany.
To było idealne.